Wystawa Tokio Smok i Smok jest czymś, co można określić rodzajem przewodnika po Tokio. Natalia Buchta, kurator wystawy, wpadła na pomysł, żeby do jednej z sal ekspozycyjnych Muzeum Manggha przenieść miasto Tokio. Pomysł dosyć szalony, ale nie niemożliwy. Wystarczy tylko trochę zmienić perspektywę. Znajdujemy się w przestrzeni, która tak naprawdę nie jest niczym innym, tylko pewnym wyobrażeniem, impresją, doświadczeniem zamkniętym w kadrach komiksu tego, co prawdziwym krajobrazem stolicy kraju kwitnącej wiśni jest. Całą wystawę odbieramy nie inaczej, tylko z perspektywy smoka. Pewnym rodzajem pretekstu do tego, żeby najpierw myśleć, a potem realizować tę wystawę, było spotkanie dwóch dosyć ekscentrycznych jaszczurów. Nasz smok wawelski, znany element krakowskiego krajobrazu, ważny i istotny dla mieszkańców Krakowa, spotyka się zarówno w przestrzeni wystawy, jak i na kartach komiksu, który został wydany jako pewien rodzaj przewodnika czy publikacja towarzysząca wystawie z ważną dla kultury japońskiej Godzillą.